Najwyższa Izba Kontroli zaprezentowała niedawno wyniki swojej kontroli nadzoru nad dopuszczeniem i obrotem lekami bez recepty. W raporcie na ten temat padły poważne zarzuty pod adresem Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych oraz Produktów Biobójczych, ale także Głównego Inspektora Farmaceutycznego. Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła m.in., że URPL nielegalnie przyznał kategorię OTC kilku lekom. Chodziło tutaj m.in. o lek na migrenę z almotryptanem i lek na bezsenność z doksylaminą. W obu przypadkach zmieniono kategorię dostępności leku z RX na OTC mimo negatywnych opinii ekspertów. Najwyższa Izba Kontroli przyjrzała się też pozaaptecznemu obrotowi lekami bez recepty, a więc ich sprzedaży w sklepach czy na stacjach benzynowych. Tutaj z kolei padło sporo zarzutów pod adresem inspekcji farmaceutycznej za brak realnego nadzoru nad tym rynkiem i wynikające z tego niebezpieczeństwa.